Dzień dobry, szczęść Boże. Jak wiecie, mam pewnych swoich ulubionych księży. Bardzo często polecam ich kazania, ich cytaty dodaję na Instagramie, na Facebooku. E, tak jak ostatnio mówiłam, chciałabym wrócić do takiej tradycji na tym kanale, żeby omawiać pewne ważne cytaty. A wiele z tych cytatów bardzo niezwykle rozwijających duchowo mówi dominikanin ojciec Krzysztof Pałys. To jest no, moje największe odkrycie ostatnich miesięcy. Do, do grona takich księży jak ksiądz Dominik Chmielewski czy Teodor Sawielewicz dołącza właśnie on. E, absolutnie polecam Wam wszystko Krzysztofa Pałysa, ojca Krzysztofa Pałysa, co jest na YouTubie. On jest z Warszawy, on jest e, Dominikanie Służew, on tam ma często e, kazania, znaczy to jest jego parafia i na, na profilu facebookowym właśnie Dominikanów e, Służewiec jest taka rozpiska w soboty wieczorem, kto kiedy ma, o której godzinie kazania. I właśnie tak poluję, żeby się wybrać do Warszawy w którąś niedzielę, żeby właśnie posłuchać na żywo ojca Krzysztofa Pałysa. On nie jest jeszcze moim zdaniem tak bardzo znany, ale na pewno niedługo coraz, coraz więcej osób go będzie poznawać, mam wrażenie. Kapitalny kapłan, po prostu jest niesamowity. Dzisiaj chciałam taki trochę no, dłuższy cytat, kilkanaście zdań przeczytać e, i omówić trochę. To jest film. Oczywiście link do tego filmiku znajdziecie w opisie mojego filmu. Pod tytułem Kiedy, Kiedy Bóg najmocniej objawia swoją bliskość. Cytat, który wyłapałam, to jest właściwie wszystko może być cytatem, ale niestety nie mam tyle miejsca, żeby napisać. Ale to zdanie jest najważniejsze. Diabeł sieje rozpacz, a Bóg przynosi nadzieję. Jest to kapitalne kazanie. Chciałam wam fragment, dłuższy fragment przeczytać, spisałam je. Za każdym razem, kiedy pada jakiś autorytet, kiedy spotyka nas zło, albo kiedy jesteśmy wypchnięci w samotność, albo spada na nas krzyż, którego nie jesteśmy w stanie uniknąć, to warto mieć świadomość, że również w tym momencie toczy się realna walka o naszą wiarę. Bardzo powszechną pokusą dzisiaj jest rozpacz. To nie są wyjątkowe sytuacje, że ludzie wierzący pogrążają się w rozpaczy, tracą nadzieję. I do tego zawsze chce doprowadzić zły duch. Żeby zasłonić jakimś złem Chrystusa i wmówić człowiekowi, że zawsze, wszędzie i po wszelkie czasy wszystko już jest ciemnością. Bóg nadaje sens, a diabeł odsensawnia. Zauważcie pewną perfidną prawidłowość, że zwykle kiedy grzeszę, kiedy potknie mi się noga, kiedy mi się coś nie uda albo zawodzę, to diabeł przychodzi do mojej głowy z myślami. Nawet nie podchodź do Chrystusa. Nawet do Niego nie idź. Mamy jakąś taką chorą tendencję, że kiedy zgrzeszymy, to zamiast biec do Jezusa, Panie, zgrzeszyłem, ratuj, to zachowujemy się jak Judasz, który ucieka od Jezusa. Diabeł przychodzi do nas, aby nas potępić, żeby nas oskarżyć i by nasze myśli skierować ku nam samym, byśmy sami siebie chcieli skreślić, szczególnie kiedy dotyka nas zło.
Bóg przychodzi po to, aby nas usprawiedliwić. Po tym można rozpoznać Jego działanie od działania wroga. Diabeł sieje rozpacz, a Bóg przynosi nadzieję. I mówię to po to, żeby w całym tym zamęcie, w tej trosce o to, żeby się usprawiedliwiać, albo przekonywać, albo prowadzić już kolejne rozmowy, wyrażać swoje emocje, walczyć o lepszy Kościół, żeby w tym wszystkim samemu wiary nie stracić. Osobiście bardzo bym chciała, aby to Pan Jezus mnie usprawiedliwiał, a nie żeby usprawiedliwiali mnie ludzie. Moje doświadczenie zresztą takie, że kiedy przestaję się usprawiedliwiać, to usprawiedliwia mnie Bóg. Nie mieliście nigdy takiego doświadczenia, że to, co utrudnia nam życie, to ułatwia nam życie duchowe? Nie mieliście nigdy takiego doświadczenia, że kiedy dotykała was samotność, choroba, jakieś upokorzenie, albo kiedy nie było przy was żadnych bliskich osób, to wówczas Bóg najmocniej objawiał wam swoją bliskość? Bracia i siostry, bez względu na to, z jakimi trudnościami, jeśli chodzi o wiarę, przychodzi wam się mierzyć, to bardzo was proszę, nigdy nie odchodźcie z Kościoła. Do Dominikanów możecie przestać chodzić, ale nie odchodźcie z Kościoła. Nie rezygnujcie z sakramentów, nie rezygnujcie z Eucharystii, nawet jeśli upadają jakieś autorytety, albo kiedy macie się tłumaczyć z jakiegoś księdza czy biskupa, którego żeście na oczy nawet nie widzieli, bo w ogóle nie znacie, albo się musicie jakoś, nie wiem, kto was oskarża z Dominikanów, tylko dlatego, że jesteście z nami związani, to przede wszystkim zatroszcz się o własną wiarę, żeby w tym całym zamęcie nie stracić samego siebie, żeby w tym całym zgiełku owca nie stała się wilkiem. Myślę, że jest jedno niezawodne kryterium, czy jesteśmy na właściwej drodze. Jeżeli po ludzku jest trudno, ale ty w tym wszystkim trzymasz się Pana Jezusa, to jest dobrze. On cię przeprowadzi przez każdą burzę i każdą ciemność. Dominikanie cię nie przeprowadzą, księża cię nie przeprowadzą, tylko Pan Jezus cię przeprowadzi. A jeżeli po ludzku jest dobrze, ale ty nie masz Jezusa, to na pewno jest źle. Na kim się oprzesz? Na sobie? Jeden z moich duchowych mistrzów, święty Doroteusz, mówił: nie ufaj sobie, dopóki nie złożą cię do grobu. Nasza nadzieja ma swoje uzasadnienie, ale my sami nie jesteśmy źródłem tej nadziei. Naszą nadzieją jest Jezus, wciąż obecny w Kościele, wciąż obecny w Eucharystii i On jest naszym jedynym ratunkiem. Jeżeli będziesz się karmił Słowem Boga, jeśli będziesz adorował Najświętszy Sakrament, jeśli będziesz karmił się modlitwą, to Duch Święty zawsze przeprowadzi cię przez największe sztormy, a twoja wiara tylko się uszlachetni. A jeżeli będziesz się karmił rzeczami tego świata, jeśli będziesz czytał jedynie światowe gazety, jeżeli będziesz słuchał jedynie tego, jak jest źle, strasznie, to zobaczysz, że twój duch zrobi się coraz słabszy. Będziesz się zamartwiał, będziesz kontemplował problemy, będziesz przygnębiony i zło zacznie cię przenikać. Będziesz przerażony jak uczniowie podczas burzy, którzy patrzą na pioruny i wiatr, a nie widzą Jezusa, który jest obok.
Co będziesz karmił, to będziesz w sobie miał, bo to, co będziesz karmił, będzie cię w życiu prowadziło. Każdy z nas, z nas przechodzi swoje próby wiary, ale Biblia pokazuje nam jedno, że po takich próbach przeżytych z Chrystusem możemy stać się kimś więcej. Wchodzimy na inny poziom, przychodzą takie momenty, myślę, że w życiu każdego człowieka przychodzą takie momenty, że kiedy wszystko, co nie jest Bogiem, zaczyna się rozsypywać i wówczas się okazuje, co jest, co mnie naprawdę trzyma. Naszą jedyną nadzieją jest Jezus i to w Nim zawsze szukajmy prawdziwej pociechy, a dopiero w drugiej kolejności w ludziach i w naszych sposobach. To zdanie ojca Isnarda, które słyszałam dwadzieścia lat temu, ono jest bardzo prawdziwe. Najpierw musisz się rozczarować Kościołem, potem musisz się rozczarować innymi ludźmi, a następnie wielokrotnie powinieneś się rozczarować samym sobą, dopiero wówczas będziesz mógł oczarować się miłością Jezusa. E, wiecie co, naprawdę, to właśnie przez takie teksty, przez takie kazania e, ojciec Krzysztof Pałys wkracza właśnie na, do moich mediów społecznościowych. Uważam, że niemal każde jego kazanie, każda, wszystko, co opowiada, jest po prostu genialne. Żałuję, że dopiero teraz niedawno go odkryłam. Też książki różne napisał. Muszę sobie zacząć, muszę zacząć je kupować, czytać. Ale właśnie to, że diabeł sieje rozpacz, a Bóg przynosi nadzieję. Bardzo często dostaję od was takie wiadomości. Sama też mam takie poczucie, że Boże, jest tak źle, co mam zrobić? Po prostu czuję, na pewno nieraz każdy z, każdy z nas, z was czuł coś takiego, że po prostu wpadacie w jakąś otchłań, po prostu czujecie, czujecie się zrozpaczeni. I tak sobie właśnie myślę, że nadzieję przynosi, nadzieję przynosi Bóg, że może moja właśnie wiara nie jest zbyt głęboka, zbyt prawdziwa, jeżeli daje się ponieść tej rozpaczy. Może za mało trzymam się Boga. Tak sobie ostatnio właśnie myślę, że tak naprawdę, że dużo w moim życiu rzeczy się w ciągu ostatniego pół roku rozsypało, mnóstwo wręcz. Muszę jakoś z tym żyć, jest to bardzo trudne dla mnie, pogodzić się z tym. Ale muszę, bo nie mam innego wyjścia. I gdyby nie Bóg, gdyby nie wypowiadane nieraz setki razy w ciągu dnia Jezu, Ty się tym zajmij, Jezu, ufam Tobie, to chyba już dawno wpadłam w otchłań rozpaczy, dosłownie. Zresztą ci z was, którzy mają różne bardzo trudne doświadczenia, chwilę wiecie na pewno, o co mi chodzi, prawda? Diabeł sieje rozpacz, a Bóg przynosi nadzieję. Musimy przylgnąć do Boga. On daje wszelką nadzieję. I On może uczynić absolutnie wszystko możliwym w naszym życiu, nawet jeżeli coś wydaje nam się niemożliwe. To na tyle. Szczęść Boże, kochani.